Cześć, witam Was na moim kanale, a dzisiaj rewanż. W poprzednim filmie mierzyłem się z nimi tylko, że w innej kolejności. Więc teraz Julek zaczyna, Iwo drugi, a ja trzeci. Więc Julek, zaczynaj.
No to zaczynamy.
Ajax, Manchester United i mamy rarkę Manchester City.
Ajax, United, Manchester City, United.
Manchester United, Atletico, Borussia i dobra.
A nie, Ko, Ajax,
Teraz ja.
Rarka. Fajnie, że nie Alisson, bo Alissona już mam.
E,
Schalke,
Schalke. Juventus mam pierwszą. M- Manchester United.
Manchester United, Bayern, Inter, Lazio.
Bayern. Inter. Lazio.
No i już otwieram. Lazio, Juventus, Manchester United, klub z Brazylii, Manchester City i Manchester City. Julek. Schalke, Manchester United, Klub America,
Schalke, Manchester United, Ameryka,
Manchester United, Olympique Marsylia, Bayern i Schalke.
United, Ajax, jeden.
Dobra.
Teraz ja. E, Schalke. Mm, Atletico.
Atletico. I jest druga rarka.
Real Madryt.
Daj rarkę. Dwie rarki. Jeszcze, jeszcze wpadnie jedna. <laughs> I to będą y, Boca Junior, Inter, Borussia i to już było.
Boca Junior. Inter. Borussia. Wszystko. Teraz Antek.
Teraz już brakuje mi jednej rarki yy, Mbappe, Real, Juventus, Lazio, Liverpool, Atletico i Manchester City.
No to ostatnie mi zostało.
Juventus,
Nie.
Juventus, Liverpool,
Real, klub z Brazylii, Inter, Juventus.
Real, Real, Juventus.
Juventus,
Juventus,
Juventus, Inter,
Paryż,
Paris Saint-Germain,
Pul, Inter.
Liverpool, Inter.
Dobra. Schalke, Liverpool, Liverpool, Paryż, wreszcie jakiś chociaż punkt, Ju- Ajax i Robert Lewandowski, Bayern Monachium. Więc Iwo, wygrywasz i dwie rarki wpadły, Ramos i De Bruyne. Jestem zadowolony z dwóch rarek. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!